Na początek stwórzmy odpowiedni klimat. Otoczenie. Właśnie stoję na zielonym tle, tak zwanym green screenie. Ale dzięki niemu mogę przenieść się w każde możliwe miejsce. Magia kina. Więc przenieśmy się do mojego biurka, gdzie zaczniemy nasze Q&A. Siema! A oto pokłosie shortsa pytania i odpowiedzi i posta w zakładce społeczność dotyczącego, no, pytań i odpowiedzi. Jak obiecałem, tak i wykonałem. Czyli oficjalnie witam Was w moim pierwszym odcinku Q&A. Na początek mega Wam dziękuję za duży odzew. Dzięki temu miałem dużo materiałów na odcinek. Cieszę się na ten film, bo to chyba taki pierwszy, gdzie faktycznie będę się mógł zwrócić do Was bezpośrednio i wejść z Wami w interakcję. Ja i mój twórca, mój boss, Facio, który daje mi głos, siedzi o tam w rogu. O! Siema, szefie. Tak, to on. Mój twórca. Niektóre pytania są bezpośrednio do niego, więc na część odpowie on. Przede wszystkim na początek zrobię coś, co robię prawie pod każdym postem. Czyli podziękuję wam, że jesteście ze mną na tym kanale. Jak zaczynaliśmy z szefem tworzyć ten content, to bardzo chcieliśmy stać się kimś rozpoznawalnym na YouTubie. Ale szczerze powiedziawszy, wątpiliśmy, czy to jest w ogóle realne. Jak się okazuje po ostatnich miesiącach, być może coś z tego będzie. Zobaczymy. Co do samych pytań, to są niesamowite. Jestem zdumiony waszą kreatywnością i poczuciem humoru. Jesteście dokładnie takimi widzami, jakich pragnąłem mieć. Tak więc płynnym ruchem przejdźmy do przejrzenia tych pytań. Zacznijmy więc od tych poważniejszych i najczęściej występujących. Oliwier Engineer, jak i kilka osób później zapytało, dlaczego zrobiłeś kanał na YouTubie? Słuchajcie, to pytanie można by zadać każdemu youtuberowi i myślę, że znaczna większość odpowiedzi byłaby identyczna. Czyli sława, dziewczyny, pieniądze, darmowe zapiekanki latem na plaży, vipowska loża w multikinie na film o Batmanie, zbijanie piątek z celebrytami, możliwość korzystania z publicznych toalet bez martwienia się, czy posiadam przy sobie drobniaki, jazda pociągiem z zarezerwowanym całym przedziałem dla siebie. Te i wiele innych. Z grubsza. Ale na poważnie to odpowie szefuncio.
Przede wszystkim jest to dla mnie możliwość ujścia pewnych potrzeb społecznych, które się we mnie tliły, możliwość wykreowania pewnej osobowości, która będzie zdolna robić rzeczy, na które przeciętny człowiek by się nie odważył. Animacja otwiera wiele możliwości przy pozostaniu anonimowym. To jest bardzo komfortowe psychicznie. Poza tym mogłem w końcu wykorzystać kilka lat samouctwa, pracy w programie graficznym, przelać na jakąś platformę i mam nadzieję cieszyć tym ludzi.
Kolejne pytanie od Łukasza Gricana. Robisz wszystko sam, czy ktoś ci pomaga? Szukasz osób do pomocy? Przed tym jak odpowiemy na to pytanie, to pragnę tylko zaznaczyć i mam nadzieję, że Łukasz to będzie oglądał. Zauważyłem twoje częste komentarze i bardzo się z nich cieszę. Wiecie, jest was dużo i zapewne wielu z was często komentuje moje filmy, ale Łukasz był jednym z pierwszych, jego nazwisko zapamiętałem i zawsze mi się miło czyta jego komentarze. Także pozdro Łukasz! A co do pytania, to zwróćmy się do naszego tajemniczego twórcy.
Tak, kanał prowadzę sam. Wszystkie głosy nagrywam sam, rysunki postaci były najpierw wykonywane na papierze, a potem przeniesione do programu graficznego. Prowadzenie w pojedynkę jest to bardzo mozolna, ale też bardzo satysfakcjonująca praca. Czasem myślę, że przydałby się jakiś kobiecy głos do nagrywania, ale póki co sam sobie z tym radzę, modulując własny lub korzystając z pomocy generatora. Co do osób do pomocy, to nie przeszło mi to przez myśl póki co. W przyszłości absolutnie nie wykluczam takiej opcji, ale póki co jestem samowystarczalny. Wbrew temu, co myślicie o tym kanale, ja nadal nie czuję, żeby on był jakiś specjalnie znany czy popularny. Zaledwie rok temu miałem 150 subskrybentów i załamywała mnie utrata jednego z nich. Dlatego póki co nie chcę angażować osób trzecich do projektu, bo wciąż czuję, że mogę dać wystarczająco dużo od siebie. Ale gdy kiedyś będę kogoś potrzebował, to na pewno będę pisał.
Anna Skupińska zapytała, jak to robisz, że masz taki zarąbisty głos? Cóż możemy rzec? Tak jak jedni mają aparycję Jamesa Bonda, a inni żółtego ptaka z ulicy Sezamkowej, tak jedni mają głos jak lektor kina akcji, a inni jak kartofel ze sklepu osiedlowego. Z nas w obu przypadkach los zadrwił, więc cóż, szefuncio wykorzystuje warunki tak jak potrafi.
Ale szczerze, to głos jest oczywiście odpowiednio modulowany w programie dźwiękowym.
A teraz uwaga, długa nazwa widza. Wiciu i Misio oraz Cyborg Pawlak. Zapytał, inspirowałeś się ziemniakiem podczas wymyślania swojej postaci? Teraz usiądźcie, moje dzieci, w kółeczko, bo wujek Edek opowie wam pewną historię. Pewnego pięknego popołudniowego ranka, gdzieś koło wieczora, siedziałem przy stole i jadłem pieczone talarki ziemniaczane. Moje kubki smakowe wariowały na każdy kęs tego kulinarnego arcydzieła. Niezwykle wysublimowany smak ziemniaka i mieszanki soli z pieprzem pieścił moje podniebienie z każdym kęsem. Nagle, jakby rażony prądem, poczułem skurcz w dłoni, która akurat trzymała widelec z nabitym wielkim ziemniaczanym talarkiem. Złocisty ziemniak upadł na jasną podłogę, zostawiając tłusty ślad.
Przerażony utratą tak cennego fragmentu posiłku, rzuciłem się na ziemię, ratując go przed bakteriami. Zapewne każdy z was zna zasadę 3 sekund. Dobiegłem doń w dwie i uratowałem owy kawałeczek przed brutalnym napadem bakterii i wirusów. Ucieszony przeniosłem talarek na talerz i spojrzałem na feralne miejsce, gdzie omal nie doszło do tego makabrycznego ataku. W miejscu, gdzie jeszcze przed chwilą leżał mój ziemniak, pozostał tłusty ślad. Ślad olśnienie. Zadziwiający, jajowaty kształt z kawałkami pieprzu ułożył się w twarz. Twarz, którą dziś możecie obserwować na moim kanale. Bezzwłocznie zrobiłem zdjęcie, obrysowałem je i tak właśnie powstał Edek, czyli ja. Ta piękna i trzymająca w napięciu historia oczywiście jest nieprawdą.
A prawda była taka, że któregoś pięknego dnia, siedząc przy kawałku papieru z ołówkiem w ręku, z nudów narysowałem tę postać. Spojrzałem na nią i pomyślałem, to by była jakże prosta, ale i w swej prostocie interesująca postać nadająca się do kreskówki. I tak się zaczęło. Inne postacie były już rysowane typowo pod filmiki.
Pytanie od osoby o enigmatycznym niku 20 11 2022, ale też kilku innych osób to: kiedy lub na co pokażesz twarz i ile masz lat? Jeśli chcecie zobaczyć twarz mojego twórcy, który siedzi tu obok, to taki face reveal wymaga klimatu. Pozwólcie, że rozpalę świeczkę. Mam tu fotografię przedstawiającą jego personę. Tak, to moja prawdziwa twarz. Nie no, żarcik. Już wam pokazuję autentyczne foto szefuncia. Ale zanim wam je pokażę, to powiem wam, że to bardzo emocjonalny moment dla mnie jako jego alter ego. Tajemnica, która chroniła go przed światem, będąc swoistą zasłoną. O kurde, pali się! O, no zobaczcie. Straciłem moje jedyne prawdziwe zdjęcie. No cóż. A tak na poważnie, szefie?
Możliwość zasłonięcia siebie postacią będącą w JPEG-u jest bardzo wygodna i bezpieczna. Gdyby coś nie wyszło kiedyś z kanałem, mógłbym się po cichu wycofać i nie musiałbym nigdy się martwić o to, że ktoś mnie kiedyś rozpozna i powie: ej, to ten, co mu nie wyszło z kanałem, albo to ten, co zrobił z siebie idiotę w internecie. Póki co pozwólcie, że pozostawię sobie jeszcze tę możliwość. A co do wieku, lubię być enigmatyczny i tajemniczy, więc odpowiem tak. Znacie takiego koszykarza jak Michael Jordan? To ja go nauczyłem robić wsady do kosza. Pamiętacie piosenkarza Michaela Jacksona? To ja uczyłem go moonwalka.
Pamiętacie ikonę kultury Marilyn Monroe? To ja jej doradzałem zmianę wizerunku i domalowanie sobie tego charakterystycznego pieprzyka nad ustami. Van Gogh, a poprawnie Van Gogh, mówił, że jestem dla niego inspiracją. Co nie brzmi zbyt pochlebnie od kogoś, kto przez chorobę psychiczną uciął sobie ucho. Mam też już włosy łonowe. Pozwólcie, że to też jeszcze pozostawię pod kurtyną tajemnicy. Nie mówię, że nigdy tego nie zrobię, ale póki co chcę, żebyście widzieli we mnie tylko Edka. Namalowanego w dwóch wymiarach głupka.
Girlgen Nyfar pyta, jesteś chłopakiem? Czy mieszkasz w szałasie? Dostanę pozdro? Tak. Potwierdzam, że posiadam penisa. Tak, mieszkam w szałasie. Mam apartament 8 metrów kwadratowych. I wysyłam ci wielkie pozdro i wielką pionę. Rusek, widziałeś mnie? Byłem przy twoim domu. Tak, właśnie brałem prysznic, jak przez okno zauważyłem parę lśniących w blasku księżyca oczu. To zapewne byłeś ty. Majka Jakubek pyta, umiesz robić fikołki? Jeśli tak, to pokaż. No oczywiście. Proszę cię, banał. W 2D wszystko jest łatwiejsze. Juleczka zadała pytanie łamigłówkę. A teraz stanę po drugiej stronie. Magda musi iść do pracy. Jest bardzo zimno i musi wziąć rękawiczki. Ma dwie pary, czarne i brązowe. Nagle gasi się światło. Ile Magda musi wziąć rękawiczek, żeby mieć przynajmniej jedną parę? No to odpowiadam. Aby mieć jedną parę, musi wziąć dwie rękawiczki. To będzie jedna para. W ostateczności będzie miała jedną czarną i jedną brązową. Gorzej jak weźmie dwie lewe albo dwie prawe. Na wszelki wypadek wziąłbym wszystkie. Widz o niku, kanał zakończony, pyta. Ania i Basia to przyjaciółki. Ile lat ma Kasia? Z moich precyzyjnych obliczeń przeprowadzonych przez najdoskonalsze algorytmy, które oferuje współczesna matematyka, wychodzi, że 17. Zdecydowanie 17. Zgredek pyta. Ile masz dzieci w piwnicy? Mogę tam się dostać? PS, pozdrawiam moich bliskich. Słuchaj, no sporo. Popatrz na listę subskrybentów. A jak się tam dostać? Przycisk subskrybuj tak pięknie świeci na czerwono. Kliknij. Zobaczymy, co się stanie. Pozdrawiam także twoich bliskich. Trzymajcie się ciepło. Aleksandra Fijałkowska pyta, skąd bierzesz pomysły na filmy? No i tu dochodzimy do kolejnego poważnego pytania, na które szefo musi wam odpowiedzieć. Całkiem szczerze i się niejako wytłumaczyć.
Słuchajcie, moją przygodę z kanałem zacząłem, robiąc filmy tak zwane duże, czyli poziome w rozdzielczości 1920 na 1080. Jednak aby być promowanym przez YouTube'a, trzeba było robić shortsy, bo one były lepiej promowane. Postanowiłem w to uderzyć. Tak w ogóle zacząłem robić shortsy. Ale żeby utrzymać się cały czas w algorytmie, wymagało to ode mnie dodawania co najmniej jednego shortsa dziennie. Uważam siebie za osobę dość kreatywną, ale wiecie, nikt nie jest w stanie strzelać pomysłami na prawo i lewo jak pociski z CKM-u. Nawet jeden z najbardziej płodnych pisarzy naszych czasów, czyli Stephen King, w swojej kreatywności nie byłby w stanie wymyślać żarcików na poczekaniu w hurtowych ilościach. I tu przyszedł mi z pomocą internet. Wiele moich shortsów jest adaptacjami jakichś dialogów albo żartów, które natrafiłem w internecie. Wiele z nich trochę przerabiam, niektóre zostawiam w niezmienionej formie. Jest też dużo, które sam wymyślam, ale tak, muszę się przyznać, posiłkuję się internetem.
Słuchajcie, to może brzmieć słabo, ale tutaj ciekawostka, fakt. Wielu znanych youtuberów robi tak samo. Różni nas tylko ilość subskrybentów i popularność.
To, co chciałbym jeszcze zaznaczyć w tym miejscu, to fakt, że tak zwane duże filmiki to moja twórczość. Jest tam kilka piosenek, do których sam pisałem teksty. Problem głównie rozbijał się właśnie o tą regularność i shortsy. Ale głęboko wierzę, że moje adaptacje, mimo że żarty mogą być znane, wam się podobają.
Mały polityk pyta, czemu tak mało subów masz? Dla mnie to nie do zrozumienia. Słuchaj, dla mnie to też jest nie do zrozumienia. Ale wiesz, ilość subów nie zależy ode mnie, a od was. Także klikajcie suby, zachęcajcie innych znajomych i bądźcie ze mną, bo tak bardzo marzy mi się przycisk YouTube'a. O mam, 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 mam. Ale serio, jestem naprawdę wdzięczny za każdego z was. Giga Cat pyta. Pierwsze, czy jesteś gejem? Drugie, czy twoja mama wie o tym, że jesteś gejem? Trzecie, skąd bierzesz pomysły na filmy? Czwarte, czy podasz namiary na swojego dealera? Piąte, co cię zainspirowało do robienia animacji? Szóste, jak bierzesz kebaba, to z jakim sosem? Siódme, gdzie mieszkasz? Ósme, co sądzisz mrożonie? Chodzi o Freeza. 9. Czy opłaca się Natanowi Marconowi robić testy na doping? Nie ukrywam, seria pytań GigaCata jest imponująca. Na część z nich już odpowiedź padła, ale muszę się odnieść co do reszty. Czy jestem gejem i czy mama wie, że nim jestem? Oczywiście, mama wie. Mówi, żeby mnie zaakceptowała nawet jakbym miał 3 nogi lub 2 penisy. Nawet jakby jeden z tych penisów należał do kogoś innego. Z moim dealerem bardzo ciężko się skontaktować, bywa tu i tam. Po prostu trzeba na niego trafić. To los decyduje. Kebab tylko na ostrym. Jak to powiadają, dobry kebab piecze 2 razy. Jeśli wiecie, co mam na myśli.
Czy opłaca się Natanowi robić testy na doping? Ja generalnie jestem fanem różnych quizów, testów czy innych łamigłówek, więc jak słyszę, że jest test, to od razu robię. Wszystkie swoje wyniki mam w szufladzie. Test narkotykowy, test ciążowy, na obecność ciał obcych, test IQ i tu ciekawostka. Udało mi się osiągnąć dwucyfrowy wynik. Słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ja się cieszyłem, jak pozytywnie przeszedłem test na COVID. FKPL Studios zapytowywuje się, czy wierzysz w wilka, który zdmuchnie ci domek? Tak, wierzę w wilka. Nie wierzę natomiast, że zdmuchnie mi domek. Nie wierzę, bo całe moje życie byłem tą trzecią świnią. W sensie gruby, ale bezpieczny. I mieszkam w domu z cegieł. Także wilku, możesz possać mi szynkę. FP pyta, lubisz placki i czy zrobisz specjał na ileś subów? No to odpowiadam. Tak, jestem ogromnym fanem placków. Sam dźwięk smażenia placków, to skwierczenie doprowadza mnie do szaleństwa. Najadam się tym tryskającym na wszystkie strony tłuszczem. Nawet zlizuję olej z patelni jeszcze przed wystygnięciem.
A co do specjałów, mam kilka pomysłów. Jakieś przedsięwzięcie w końcu będzie mieć miejsce. Bądźcie na bieżąco, zostając ze mną na kanale.
Kacper Cedrowski pyta, czy sam odpowiadasz za wszystkie głosy? Szefie?
Tak, już odpowiadałem na to pytanie. Póki co te wszystkie głupie głosy pochodzą od jednej osoby.
Staś Jankowski pyta, co bierzesz, że robisz takie dobre filmy? O panie, a czego ja nie biorę? Z takich większych dziwactw to ciastka Oreo bez zlizywania, sam nugat wysysam ze Snickersa, płatki śniadaniowe na sucho, jajko niespodzianka razem z zabawką, gołąbki bez kapusty i kurczaki razem z upierzeniem. Kamil Zdunek, czy robisz gówno? Na początek dziękuję za to kreatywne i twórcze pytanie. Otóż gówno robię. Tak, jestem wielkim fanem. Staram się tak robić codziennie lub nawet kilka razy dziennie, w zależności ile mleka wypiję. A propos mleka, Andrzej Mleczko pyta, na czym robisz animację? To pytanie do twórcy.
Na komputerze.
No, to się pośmialiśmy z boomerskiego suchara. Ale poważnie.
Jest wiele dobrych programów i lwia część z nich jest darmowa. Audacity to banalny i darmowy program do nagrywania dźwięku, GIMP to banalny i darmowy program do rysowania i korekcji graficznej, a sama animacja to jest tylko i wyłącznie łańcuch ruszających się dwuwymiarowych obrazów. Wcześniej namalowanych w GIMPie zresztą. W moim przypadku za ich ruch odpowiada program After Effects od Adobe.
Kacper Dołkowski pyta, czy będziesz robił więcej filmów? Będę. Oliwia M. pyta, co mam kupić? Myszy czy żółwia? Od dziecka byłem fanem żółwi ninja. Więc jak lubisz cosplaye i masz w domu kolorowe wstążki, to wybrałbym żółwia. Pytanie od Gapciena. Co sądzisz o nieśmiesznym? Co do nieśmiesznego, to uważam, że jest całkiem śmieszny. Śmieszność jego nieśmieszności sprawia, że nieśmieszny dzień staje się jeszcze bardziej śmieszny. Śmiejąc się z nieśmiesznego, wracam wspomnieniami do nieśmiesznych czasów, które sprawiły mi tyle radości, bo były niezwykle śmieszne. Kasia Jońska pyta, co bardziej wolałbyś zjeść na śniadanie? Oponę czy kupę zwierza swego? A jak nie masz zwierza, to swoją. No. Wracając do tematów fekalnych, bo ewidentnie bardzo je lubicie, to wybrałbym kupę. Jest ona już wstępnie przetrawiona, więc drugi raz na pewno by sobie z nią organizm poradził, w przeciwieństwie do opony. I wiesz co? Nie mam żadnego zwierzaka, ale stojąc przed taką perspektywą wyboru, obiecuję ci, że jutro kupuję królika. Mały bobek zdecydowanie łatwiej przejdzie przez gardło. Poza tym jest wegański. Ania Góra pyta, jak zainstalować Farming Simulator 22 na telefon? Otóż trzeba nacisnąć przycisk instaluj. Wiem, rozwaliłem wam umysł. Mister Maniek i Art. Co zrobisz na 1 milion subów? No, na pewno zacznę dzień od tańca szczęścia i złożę podanie o złoty przycisk. Na śniadanie zjem tosty z serem i pieprzem cytrynowym, a potem się zobaczy. Planuję być spontaniczny. Krystian Kosicki pyta, skąd nick Kartun? No dobra, Kartun to dosłownie spolonizowana nazwa angielskiego cartoon, czyli kreskówka. Nic wymyślnego więcej się pod tym nie kryje. Rock Pop. Pozdrowisz? Pozdrawiam. Nikola Kop. Please, przeróbka reklam. Kilka osób już o to pytało, więc odpowiem. Pracuję nad tym. Patrycja Iszczenko. Więcej przeklinania. Okej. Srom. Łechtaczka. Penis. Sutki. Wargi sromowe. A tak na serio? Faktycznie na początku starałem się jak najmniej przeklinać na kanale, ale powoli się odważam używać wulgaryzmów. Chodziło mi tu bardziej o kwestie moralne. Ale cóż, jesteśmy w internecie, tu można więcej. Także dźwięk kaczuszki na pewno zagości w filmikach na dłużej. Sebix pyta, lubisz mielone babuni? O panie, jak babunia zmieli mięsko i sklepie kotleta, to nie ma bata, żeby nie lubić. Ciekawe pytanie zadał Brutaris. Czy zamierzasz robić coś takiego jak seria z widzami? W sensie, żeby widzowie pisali tekst do odcinka? I powiem wam, że to jest świetny pomysł. Jeśli jesteście na to chętni, to komentując moje filmy możecie pisać różne pomysły na dialogi. Jeśli wyrazicie zgodę, to je chętnie wykorzystam i w opisie oznaczę was jako pomysłodawców. Także jeśli chcecie się bawić, to zapraszam.
Doktor Eutanazja pyta, czy cenisz sobie twórczość Walaszka? Dobra, szefuncio na pewno udzieli jakiejś życiowej lekcji w tym temacie.
Słuchajcie, lubię oglądać YouTube'a, ale nie jestem wielkim fanem nikogo. Ale nie zrozumcie mnie źle. Jestem fanem każdego rodzaju twórczości. To, że ktoś poświęca swój najcenniejszy kapitał, czyli czas, wkłada ogrom energii, żeby coś stworzyć, jest regularny i zdeterminowany, to są cechy, które u mnie i u każdego powinny wzbudzać szacunek. Tak jak szacunek do ludzi pracujących. Czy ktoś jest lekarzem, czy stróżem, czy osobą sprzątającą miasto, to są ludzie, którzy ciężko pracują, żeby mieć za co żyć, czy często nakarmić własne dzieci. Szanuję też uczniów, którzy mimo że roznosi ich energia, chodzą do szkół i uczą się do egzaminów, aby wszystko pozdawać. To też jest ciężka praca, tak często bagatelizowana przez dorosłych. Każdy wymaga szacunku i proszę pamiętajcie o tym. Każdy oddaje swój czas i zdrowie, żeby móc godnie żyć. Popularnym twórcom jest oczywiście łatwiej, bo dostają dobre pieniądze za swoją pracę, ale oni też nie byli sławni od początku i do tych pieniędzy doszli, poświęcając swój czas. Tak więc cenię twórczość Walaszka, jak i każdego innego youtubera. Cenię pracę każdej jednej osoby w każdym jednym zawodzie. Wielki szacunek ode mnie dla wszystkich ludzi.
I słuchajcie, jeszcze na koniec trafił mi się widz, który zaspamował mnie serią różnych kreatywnych pytań. Nie ukrywam, że to wydaje mi się mega zabawne. Od normalnych po niesamowicie dziwne. Widz nazywa się Polish Ball History, a to jego komentarze. Dziękuję Ci za te niesamowite pytania. Bardzo kreatywne, jestem Twoim fanem. Jedno z nich, które mi szczególnie przypadło do gustu, to: co sądzisz o tym bardzo interesującym, fascynującym i mądrym pytaniu? I z chęcią na nie odpowiem. Uważam, że pytanie to jest niezwykle interesujące. Pozwoliło mi ono sięgnąć do korzeni, zajrzeć w głąb siebie, doświadczyć emocji jakże niespotykanych w tym materialnym, zimnym świecie. Niesamowita fascynacja, którą to fascynujące pytanie w fascynujący sposób mnie zafascynowało, jest fascynującym przykładem fascynującego świata, które nas otacza swym fascynującym otoczeniem. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, pytań jest naprawdę dużo i są niesamowite. Dziś troszkę się przed wami otworzyłem i mimo że czuję się nieco nagi po tej spowiedzi, to też czuję ogromne zadowolenie, że mogliście mnie trochę bliżej poznać. Na dziś kończymy ten odcinek. Jeśli macie do mnie pytania, to z pewnością będziecie mieli okazję jeszcze nie raz uzyskać na nie odpowiedzi. Pozdrawiam was wszystkich i dziękuję, że poświęciliście swój czas, żeby być tu ze mną.
Wielka piona dla każdego z Was. Edek out!